Frank jest to postać, która robi sobie bardzo często żarty, a nawet w tym jest znakomity. Dzisiaj się przyjrzymy mrocznej prawdy o tym bohaterze oraz teorii, która dotyczy dowcipów i był to jeden z epizodów SpongeBoba o nazwie Dużo żartuje. Jesteście gotowi, więc lecimy. Odcinek zaczyna się od żółtej gąbki i Patryka Rozgwiazdy, którzy z nudzenia się wchodzą do twierdzy żartów. Spotykają tam pracownika sklepu, który słynie z dowcipów.
<laughs> That's your first lesson, son, the granddaddy of all pranks.
Pierwszym dowodem jest to, że sprzedał tajemniczą puszkę za $1. To jest naprawdę dziwne, ale nie sprzedał im tylko tą puszkę, ale również niewidzialny spray. To jest dość drogi przedmiot. To dlaczego miałby im to po prostu dać za $1? Frank, gdy usiadł, mówi im, że pobrudzi SpongeBobowi, Patrykowi ubranie.
Now be careful with that stuff, boys. It stains clothes.
Thanks, Frank.
Ale to wielkie kłamstwo. Zobacz teraz, oglądając ten epizod po raz pierwszy, bardzo prawdopodobnie pomyślisz, że mówi prawdę. Ja też tak myślałem, dopóki nie zdałem sobie sprawy, że tak naprawdę to nie brudzi ubrań. I chciał, aby zdjęli ubrania ze strachu, że się poplamią. Przygotował żart dużo wcześniej i nawet nie wiedzieliśmy o tym, że zrobił prank. To może brzmieć abstrakcyjnie, jednakże najważniejszym dowodem, jaki mam dla ciebie, jest wydarzenie, kiedy Kuchcik i Patryk Me zdejmują te ciuchy i wtedy możemy zauważyć, że Kanciastoporty nie ma skarpetek poplamionych.
Particular reason you took your pants off?
Well, that stuff stains clothes, right?
Następnym dowodem są przerażeni goście. Jak już powiedzieliśmy, że Frank to wszystko zaplanował, celowo sprzedał im puszkę farby, wiedząc, że staną się niewidzialni i zaplanują wszystko od początku. To nienormalne i że nie tylko zrobił dowcipa gąbce i rozgwieździe, a zrobił psikusa wszystkim mieszkańcom Bikini Dol. Poprzez pranki Patryka i SpongeBoba tak naprawdę zrobił żart wszystkim w miasteczku. W takim razie tytułowy mistrz dowcipów jest taki niesamowity, że widzisz. Deska była dla przyjemności prankstera. Szczerze mówiąc, wszystko mu się podoba, siedząc z tyłu. Jednakże była jedna taka osoba, która Nie bała się ducha, teraz SpongeBob sprawia, że Eugeniusz Krab będzie tak bardzo bał się ducha, więc pozwólcie, że coś wam powiem, widzowie.
You don't have to get it. The prank is for the enjoyment of the prankster.
Pan Krab zupełnie się nie bał. Zachowuje się tak, ponieważ Frank powiedział mu wszystko, co ma robić. Kazał Krabowi udawać, jakby się bał, oraz żeby miał wiadro z wodą i mógł je wylać, po czym znowu są widoczni. Zauważcie to, że wciąż skarpetki SpongeBoba się nie pobrudziły. Jeżeli chodzi o zorganizowanie całego żartu, wiele z was może się zastanowić, dlaczego Patryk Rozgwiazda i SpongeBob Kanciastoporty chcieli zrobić prank w Bikini Dome. Otóż oni po prostu chcieli się zabawić. Ważną rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, Eugeniusz całkiem nieźle zabity deskami w restauracji pod tłustym krabem, w oczekiwaniu na tego rzekomo ducha. Więc dla tych, co uważają, że ta teoria jest fikcyjna, ale może pan Krab był jedyną osobą, która zorganizowała społeczność mającą na celu pokazanie się od bikini, ale żaden Eugeniusz Krab nie musiałby wiedzieć, że woda pozbędzie się niewidzialnego sprayu. Frank powiedział mu to wcześniej, więc do niego zadzwonił lub spotkał go osobiście. Trzecim już dowodem szef Kukcika Dynda, żółtej gąbce i różowej rozgwieździe w niebie bez ubrań.
That Mr. Krabs always looking out for me. What a guy.
Yeah. The Krusty Krab presents!
Poczekaj chwilę, skąd się wzięły ci mieszkańcy? Przecież tłusty krab był zamknięty. I wszyscy dostali dowcip od SpongeBoba i Patryka. Ktoś musiał im powiedzieć wcześniej, żeby przyszli, bo to jest zaplanowane. Frank naprawdę jest mistrzem, gdyż obmyślanie planu tak skomplikowanego jest dla mnie tak szalone, że po prostu nie zdawałem sobie z tego sprawy. Ludzie z miasteczka nie są głupi, a wiesz, kto jeszcze nie jest głupi? Frank. Grał przez to cały czas, ale wszystko, co robił, zostało ustawione. Pamiętajcie, że to tylko teoria, ale myślę, że to prawdopodobna teoria. A jak chcesz się dowiedzieć wszystkich odcinków z października, masz taką możliwość, masz na to 3 sekundy. 3, 2, 1. Daj znać w komentarzu, czy ci się udało.